Yo, nigga!
Elo, czarnuchu.
Would you shut the fuck up, man?
Mógłbyś w końcu zamknąć ten ryj?
What's wrong with you?
Co ty masz z banią?
Whoa, yo, yo, easy, amigo.
Spokojnie, amigo.
I'm just pleased to see you.
Po prostu cieszę się, że cię widzę.
Come on, baby. Give me some skin.
No, dawaj, przybij
Come on.
What are you doing here?
piątala. Co tu robisz?
Well, you know, it's my father,
Chodzi o mojego ojca.
Hey, you know, my ancestors, we built the pyramids, baby.
Moi przodkowie wybudowali piramidy.
We built the ziggurats.
Zikkuraty.
We invented math and shit.
Wynaleźli matmę i resztę chujstwa.
I'm here, I'm not afraid. My hands dirty.
Niczego się nie boję. Mogę pracować i ubrudzić
No, I can work.
Whatever, man.
rączki.
How's it going?
Jak se tam chcesz. Jak leci?
Epic, homie.
Stary, epicko.
This shit is epic.
Wpyte epicko.
People write a Bible about this shit in the future, baby.
Ludzie kiedyś napiszą o tej akcji Biblię.
I'm talking luxury, whole new level.
Nadaję luksusowi nowy wymiar.
This place is going to be so expensive, people won't even be able to afford it.
Tu będzie tak drogo, że ludzi nie będzie na to stać.
<laughs> It's going to be drowning gold.
Złoto będzie się lało potokami.
You know, it's like, yo, yo, yo.
Coś w stylu, ej, masz w kieszeni diament?
Is that a diamond in your pocket? You just pleased to see me and shit.
Czy po prostu cieszysz Michę, że mnie widzisz?
Whoa, man. You know, the sales sheet's going to say, ah, the impossible dream.
Na ulotkach reklamowych będą napisy typu niemożliwe marzenie, bezcenna zachcianka, styl Yusufa Amira, ponadczasowy klasyk.
Priceless style by Yusuf Amir. Timeless classic. Timeless classic.
Spoko, brzmi idealnie.
Yeah, sounds perfect, man. Just what the people want right now.
Ludzie chcą takich rzeczy, ale co ty tu robisz?
But what are you doing here?
I'm crafting this whole thing with my bare hands.
Tworzę całe dzieło gołymi rękami.
Okay, cool, man. Listen, it was good catching up with you, okay?
Wypas, fajnie było się z tobą widzieć.
I'll see you soon.
Spikniemy się później.
Hey, not so fast, homie.
Nie tak szybko, ziomek.
Yo, could you give me a ride to my helicopter?
Pykniesz mi podwózkę do mojego helikoptera? Powiem ci coś po drodze.
I can tell you something along the way.
But I thought you was busy building the pyramids.
Myślałem, że jesteś zajęty budowaniem piramid.
All work and no play makes Yusuf a dull boy.
Yusuf to nudziarz, jak jest tylko praca i zero zabawy.
Come on, baby, it'll be fun.
Chodź, będzie fajnie.
We're rolling out to the broker side of the Algonquin Bridge, homeboy.
Ciśniemy na brokerową część mostu Algonquin. Wszystko zazwyczaj wymyka się spod kontroli. Może dla świętego spokoju dasz mi trochę tych pocisków wybuchowych. Co tym razem kombinujesz? Załatwiłem ci czołg i helikopter. Co tym razem? Może chcesz mieć statuę szczęśliwości w ogródku? Wyborny pomysł, mój drogi, ale to może poczekać. No dobrze, więc w czym rzecz? Poczekaj. No czekam. Jesteś gotów? No weź kurwa mów. Jebane w dupsko metro. Tak jest. Cena jak za zboże. Wpytę zajebista wizytówka transportu w Liberty. Proszę o brawa. A do czego ci to metro? Zabierzemy ten syf do zatoki do nowej zabudowy stylizowanej na Liberty City. Ogarnij. Autentyczny podwodny pociąg z Liberty. Będzie sobie płynął po subtelnej i delikatnej rafie koralowej. Ideał. Pomijając to, że gadasz jak pierdolnięty, to niby jak miałbym zabrać ten złom? To nie będzie proste. W tych chorych czasach ludzie nie lubią, jak ktoś leci w chuja z transportem publicznym. Nie możesz po prostu kupić wagonu metra? Nie, potrzebujemy autentyka, prawdziwej zajawki. Ogarniemy motyw, żeby nazwisko Amir kojarzyło się z autentycznością. Luz. Ale jak ja mam zrobić tę akcję? Wystarczy nam pierwszy wagon pociągu. Wskocz na dach, popylaj do przodu i odłącz wagon.
Resztą zajmę się ja. To prościzna. Sam nie wiem, czemu się z tobą trzymam, bo to zajebiście uwielbiasz, ziomek. Nic nie może się równać akcjom z bandziorem Arabem. No i dzięki mnie twoje kluby będą znane na skalę światową. Jak skończymy, to będziemy mieli lokal na Księżycu. Bez ściemy. Boże, nie mogę uwierzyć, że to robię. No to uwierz. Uszczypnij się, to nie sen. Ani żaden film. Miasto jest naszym placem zabaw. Skoro tak, to czemu tylko ja się muszę babrać w syfie? Zajmę się tobą. Tonym też. Wasze problemy znikną dzięki Yusufowi. Oby tak było, bo niedługo będziesz mi wisiał wielką przysługę. Tutaj wyskoczysz. Ja muszę już lecieć. Czekaj nad torami. Lepiej, żeby ktoś mi się za to odwdzięczył. Puneta. Cholera. Co? Już po mnie lecą? Tu jestem, Yusuf. Gdzieś ty jest, kurwa?
Muszę być szybszy. Przygotuj się na odlot, cioto. Uwolnij mi tę ślicznotkę. Możemy już spadać? Dobra, zrobione. Oto jestem, słoneczko. Lepiej trzymaj się mocno. No to lecimy, kurwy. Najlepszy napad w historii Liberty City. Sam zobacz. Jesteśmy największymi alfonsami w mieście. Kurwa, odstaw mnie na ziemię. Forsa Arabów, suki. I chuj. Kocham cię jak ja pierdolę. Do zobaczenia. Baw się dobrze, zajobie.